Rozmowa dnia w Radiu Piekary.
Marcin Zasada, witam Państwa. Naszym gościem jest Jerzy Gorzelik, lider Ruchu Autonomii Śląska. Dzień dobry.
Dzień dobry.
Zolety Donalda Tuska na Śląsku przyjęte, czy tak nie za bardzo?
No, zasada w takich sytuacjach jest prosta. Brać, ale nie kwitować.
Nomen omen. Okej.
To, że Donald Tusk przedstawił agendę, która no, w jakimś stopniu jest zbieżna z częścią postulatów środowisk regionalnych.
Jak to z częścią? Właściwie Tusk powtórzył na Śląsku, w różnych miastach, część takich żelaznych postulatów autonomistów.
No część. Powiedziałbym, że nie zagwarantował nam ani przywrócenia Sejmu Śląskiego i Skarbu Śląskiego, ani też nie zająknął się o mniejszości etnicznej. Ja przypomnę,
No ale deglomeracja, transformacja, rewitalizacja, jakby na to nie spojrzeć. Plus jeszcze do tego język śląski jest super.
no tak, dlatego mówię, że część. No, zatem brać, ale nie kwitować, bo tak naprawdę nasze aspiracje powinny być znacznie większe. No, słyszałem, że mamy mieć w Bytomiu Ministerstwo Przemysłu. Od warszawskiego ministerstwa wolałbym jednak górnośląski rząd regionalny, tak jak w każdym szanującym się autonomicznym regionie Europy. A tego Donald Tusk już nie obiecał. Nie obiecał dlaczego? Bo uważa, że byłby to postulat zbyt kontrowersyjny i być może kosztowałby go utratę części elektoratu.
Ale pan się rozpędził, panu dać palec, pan już od razu po rękę sięga.
Na tym polega rola.
<laughs> Ministerstwo Przemysłu, którego jeszcze nie ma właściwie, musimy stworzyć, a pan <laughs> już wraca do autonomii.
Na tym polega rola regionalisty. No, ja zdecydowałem się w swojej działalności publicznej reprezentować to, co uważam za interes regionu. Natomiast mam świadomość, że jeżeli chodzi o partie ogólnokrajowe, to ostatnia, która dbała o interesy Górnego Śląska, nazywała się Centrum i zlikwidowano ją w 1933 roku.
Który Donald Tusk jest prawdziwy, patrząc na język śląski? Ten, który dziś obiecuje, ten, który kiedyś utrącał kolejne ustawy o języku regionalnym, czy ten, który jeszcze tak półtora roku temu mówił: Ślązacy musicie sami sobie się o to postarać?
Prawdziwość tu jest chyba złym kryterium oceny. No, jaki plastuś jest prawdziwy, można by się zapytać. My mamy do czynienia z fenomenem dosyć powszechnym polityków z plasteliny na szczeblu centralnym. Czyli te obietnice, które teraz padły, oczywiście nie są wyrazem żadnej dobrej woli Donalda Tuska, ale kalkulacji politycznej, która wskazuje na to, że akurat ten poziom koncesji na rzecz Górnoślązaków może przynieść więcej korzyści niż strat. To nie wynika z w jakiejś wizji Donalda Tuska, wizji państwa, społeczeństwa, relacji między centrum politycznym a regionami. To jest kwestia pracy, którą wykonali sami Górnoślązacy w ciągu ostatnich kilkunastu lat. Więc to przynosi efekty. Oczywiście nie tak szybko, jakbyśmy sobie tego życzyli. No i problem polega na tym, że oczywiście polityków z plasteliny na szczeblu centralnym mamy bardzo wielu. Natomiast w przypadku reprezentantów naszego regionu na tym samym szczeblu przeważają politycy z galarety. No, więc galareta plasteliny nie urobi, ale całe szczęście pojawiają się też osobowości, które jednak starają się ten interes Górnego Śląska reprezentować i oby te osobowości miały jak największy wpływ na politykę na szczeblu centralnym.
Jerzy Gorzelik, lider Ruchu Autonomii Śląska, jest z nami. Dogrywka w sieci już za sekundę. Dziękuję bardzo. Do usłyszenia. Do zobaczenia.
Już teraz, na żywo, dogrywka w sieci. Tylko na radiopiekary.pl.
Marcin Zasada, witam ponownie. Jerzy Gorzelik, lider Ruchu Autonomii Śląska, jest z nami po raz drugi. Państwa i pana witamy. Donald Tusk obiecuje m.in. język śląski. Z drugiej strony, już tak bez złośliwości, należy powiedzieć, że jest to pierwszy polityk tej rangi i stojący na czele partii tej rangi, patrząc na przykład na sondaże i ewentualne realne szanse na to, aby za kilka miesięcy objąć władzę w Polsce. Pierwszy polityk tej rangi, który obiecał wyraźnie, kategorycznie język śląski.
No, z jednej strony można by powiedzieć, że nikt ci tyle nie da, ile Warszawa jest ci w stanie obiecać, natomiast no, z drugiej strony wielokrotnie już także na antenie Radia Piekary miałem okazję wyrażać pogląd, że to jest akurat coś, czego od opozycji w przypadku zmiany u steru władzy można oczekiwać, że jakby ten postulat środowisk regionalnych został oswojony. Godka jest przyjmowana no, czasami z taką protekcjonalną nieco, ale sympatią.
Ale co się zmieniło właściwie? To jest nasza zasługa, że nasza zasługa na Śląsku, że
Tak, zdecydowanie oczywiście, że tak.
zrobiliśmy z tego postulat po prostu polityczny, czy...
Oczywiście, że tak. I wokół tego postulatu udało się jednak zgromadzić no, sporą energię, bo koalicja to może za dużo powiedziane. Część osób, które niewątpliwie położyły tutaj wielkie zasługi, i których praca jakby rezonuje w tych obietnicach Donalda Tuska, to są ludzie związani ze sferą kultury. Tak? No jeżeli powstają poważne przedsięwzięcia na polu literatury czy szeroko rozumianej kultury, gdzie angażuje się śląski, pokazując, że jest to pełnoprawny język, no to z pewnością jest to jakiś argument. Przy czym oczywiście argument, który jest powodem do takiej życzliwości społecznej, tak bym to określił. A ta życzliwość no oczywiście nie umknęła uwadze także jednego z liderów opozycji.
Tym niemniej, patrząc na kulturę, śląską kulturę, która nigdy nie miała się chyba lepiej, mimo braku państwowej kroplówki, to Nasuwa się pytanie, po co właściwie nam jeszcze język regionalny, skoro, jak sam pan zauważył, śląska literatura czy teatr, które operują siłą rzeczy również językiem, no, nigdy nie miały się lepiej.
Odpowiedź jest prosta. <clears throat> Dzisiaj oczywiście mamy coraz więcej dzieł literackich, coraz więcej spektakli teatralnych, które wykorzystują śląski, ale język regionalny czy mniejszość etniczna to są rozwiązania prawne, które są nam potrzebne po to, żeby te książki miał kto kupować, a teatry miał kto w przyszłości zapełniać.
Panie Przewodniczący, mianują mnie Hanka w Brukseli w tym tygodniu. Szczepan Twardoch tłumaczony na wszystkie języki. Byk w Warszawie, Zbigniew Rokita z podwójną nagrodą Nike i większość z tych pozycji, które powstało po polsku, doczekało się bardzo szybko śląskiego przekładu. Co będzie lepiej dzięki ustawie?
To, że będą powstawać książki po śląsku, które doczekają się polskiego przekładu.
Polskiego przekładu. No dobrze,
No tak, bo jeżeli sobie się zastanowimy, kto kupuje i w jakim celu, nie wiem, Dracha po śląsku, zapewne ci, którzy już go przeczytali po polsku, tak? Chcą go mieć po śląsku, ale to nie jest ten pierwszy język, w którym konsumują tę znakomitą literaturę. Dlatego, no, żeby wyłożyć rzecz wprost, problemem jest to, że co prawda śląski awansował niewątpliwie w hierarchii. On używany jest w sytuacjach, w których nigdy na tę skalę używany nie był, ale grupa jego użytkowników będzie się siłą rzeczy kurczyć, jeżeli nie wykona się dalszych kroków na drodze kodyfikacji i nie umieści się efektów tych kodyfikacji w systemie oświaty.
a więc wracając do obietnicy Donalda Tuska, to pan zdaje się powiedział coś takiego, że już nie ma odwrotu, tak? Tak dobrze rozumiem, że to jak opozycja wygrałaby wybory, dzisiejsza, to raczej tak, czy też znowu mogą pojawić się nieprzewidziane okoliczności?
Nie, tak. Nie powiem kategorycznie, że nie ma odwrotu, bo widzieliśmy już no, nie takie rzeczy. Ja przypomnę, że ten sam polityk mówił o podniesieniu stawki VAT na rok, tak? A jeszcze wcześniej wspominał o tym, że jeżeli ktoś w jego rządzie będzie postulował podniesienie podatków, to z tym rządem się pożegna. Więc no, nawet jednoznaczne deklaracje polityków centralnych trzeba przyjmować z pewną rezerwą. Ale cały kontekst w moim przekonaniu wskazuje na to, że ten postulat może być zrealizowany. To znaczy, byłbym zdziwiony, może nie bardzo zdziwiony, gdyby opozycja w przypadku przejęcia władzy tego postulatu nie zrealizowała. To myślę...
Nieprzewidziane okoliczności. 714 milionów złotych. Pamięta pan, co to za suma?
Tak, no niestety nie mam jej na koncie, ale dodam, że...
Na tyle koszt wprowadzenia śląskiego do kanonu jako język regionalny wyceniało 2 lata temu Ministerstwo Spraw Wewnętrznych.
Tak. I cóż to jest w skali budżetu państwa?
Kwota dosyć szokująca, <laughs> chyba że o czymś nie wiemy po prostu.
714, co to jest w skali budżetu? Wie pan, to jest kwota porównywalna do tej, którą rząd przeznaczył, zaplanował na transformację Śląska w skali dekady.
714 milionów?
800.
800. No, <laughs> to pogratulować. <laughs> Pogratulować oceny sytuacji, bo z tego co pamiętam, to sanacja substancji mieszkaniowej w Bytomiu 10 lat temu była wyceniona tak na 3-4 miliardy.
No dziś tylko, to może zaraz powiem, bo tam mamy 10 miliardów z kolei obiecane też od Donalda Tuska na rewitalizację przynajmniej tej części komunalnej.
Tak, tak.
Natomiast kampanii na Śląsku nie rozpoczął jeszcze Mateusz Morawiecki. Też czekamy na jego odpowiedź na to, co przywiózł na Śląsk Donald Tusk. Czy pan wyobraża sobie, że przyjdzie taki moment, że Prawo i Sprawiedliwość pogodzi się z językiem śląskim? Czy na to raczej liczyć nie należy?
No, zabawne byłoby, gdyby PiS rzutem na taśmę jeszcze <laughs> uznał język regionalny w tej kadencji. To byłoby to dosyć zaskakujące, ale nie uważam tego.
Wie pan, że w Prawie i Sprawiedliwości jest więcej posłów, którzy, tak na moją szybką rachubę, którzy publicznie przyznali się na przykład do deklarowania narodowości śląskiej w spisie powszechnym niż w Platformie.
To też pokazuje, tak, że coś się zmienia, bo jeżeli się nad tym zastanowimy, to jakieś 10 lat temu byłoby to absolutnie niemożliwe. To znaczy zakończyłoby się zapewne no, nie tyle srogą reprymendą, co usunięciem takich polityków z szeregów partii. Czyli no, postępuje pewna ewolucja, być może jeszcze nie tak daleko, żeby rzeczywiście ten język regionalny uznać. Choć, jak wspomniałem, wydaje mi się, że to jest taki postulat, który PiS mógłby też oswoić. No a byłoby to przewrotne, przyzna pan redaktor, gdyby teraz PiS zdecydował się.
Pamiętam historię z metropolią. Platforma też obiecywała metropolię w 100 dni, tak jak język śląski w 100 dni.
Tak.
Ostatecznie czekaliśmy na to coś bliżej 100 lat. Po czym to Prawo i Sprawiedliwość wzięło ten postulat na swoje sztandary i uchwaliło tę ustawę metropolitalną finalnie po przyjęciu władzy.
Tak, natomiast oczywiście no, my musimy znowu trzeźwo spojrzeć, nawet jeżeli by doszło do takiej woldy ze strony PiS, no, to czy będzie nas PiS polonizował po polsku czy po śląsku, to jest sprawa drugorzędna, tak? Przypomnę, że już niejaki Grażyński stosował takie metody i pod jego rządami Gotka doznała pewnego dowartościowania, pojawiła się na antenie radia w Katowicach, na łamach prasy, jako ten staropolski język, który miał świadczyć o tym, że wszyscy Górnoślązacy zawsze byli, będą, no i są oczywiście Polakami. Więc no, cała koncepcja państwa, społeczeństwa wyznawana przez Prawo i Sprawiedliwość jest, no, delikatnie rzecz ujmując, odległa od postulatów regionalistów, choć pewne koncesje w ramach gry politycznej wydają mi się możliwe. Więc no, ten wist Donalda Tuska jest być może pewnym zaproszeniem do gry z perspektywy Mateusza Morawieckiego, choć no, nie wiem, czy jakiekolwiek obietnice składane w obliczu zbliżających się wyborów przez urzędującego premiera można traktować poważnie. No bo zawsze pojawia się pytanie, skoro rządzisz, to dlaczego obiecujesz, a nie działasz? Więc tu przelicytować się można tylko konkretnymi rozwiązaniami, czynami w tej kadencji.
Ministerstwo Przemysłu na przykład. To jest kolejna obietnica z worka Świętego Mikołaja.
<laughs> No tak.
Natomiast jakie korzyści będą z tego, byłyby z tego w ogóle, że minister, abstrahując od tego, że nie ma takiego ministerstwa jeszcze w tej chwili, trzeba byłoby je stworzyć, ale urzędowałby na Śląsku.
No, poza tym, że z tego wynika pewien prestiż dla miejsca, w którym znajduje się taki centralny urząd, bo to daje okazję do też częstszego pojawiania się w mediach. Poza tym, że no, skupia się zainteresowanie tych mediów, tak, na tym resorcie. No to oczywiście to nie jest coś, co może zastąpić decentralizację, czyli jakby oddawanie realnej władzy, pieniędzy do regionów. To jest dekoncentracja i sądzę, że taka dekoncentracja też jest potrzebna, bo nie widzę powodów, dla których wszystkie ważniejsze urzędy miałyby być skupione w Warszawie. Nie wszędzie na świecie tak jest.
Janusz Steinhoff, którego ciężko byłoby posądzać o sympatię czy antypatię wobec Platformy na przykład jakieś radykalne, mówi w Ślązagu mocno nieracjonalna propozycja, świecidełko, protekcjonalny stosunek do Śląska. Tak określa ten pomysł z ministerstwem na Śląsku.
W jakimś stopniu się z tym zgadzam, bo dlaczego na przykład Ministerstwo Przemysłu, a nie Ministerstwo Nauki? Tak? To jest utrwalanie pewnego stereotypu Górnego Śląska. My potrzebujemy transformacji zdecydowanie głębszej niż jakby tylko kosmetyczna zmiana. Ja tutaj wiele o górnictwie też słyszałem z ust Donalda Tuska, tak? Zresztą deklaracji, które wydają się być sprzeczne z tym, co Platforma deklarowała jeszcze jakiś czas temu. Natomiast no, przyglądając się tej takiej infografice, gdzie zebrano najważniejsze postulaty dotyczące nawet nie tyle Górnego Śląska, województwa śląskiego, no, dostrzegłem ten taki protekcjonalizm i utrwalanie obrazu naszego regionu jako przemysłowego zaplecza Polski. No to słyszeliśmy przez wiele dziesięcioleci.
Panie Przewodniczący, no wie pan, no Ministerstwo Rybołówstwa też można byłoby na Śląsku umiejscowić, gospodarki wodnej.
No, ale chyba nie sugeruje pan redaktor, że Górny Śląsk ma z rybołówstwem tyle wspólnego, ile z nauką. Ja mam nadzieję, że jednak z nauką mamy wspólnego więcej.
No ale przemysł wydaje się najbardziej, chodzi o to, że najbardziej naturalnym kierunkiem.
No tak, no to wymyślmy ministerstwo, żeby coś zaoferować tubylcom i poczuli się...
A to jest akurat kwestia nazwy, bo wiadomo, że Ministerstwo tam Aktywów Państwowych tak naprawdę jest dzisiaj tym, które zawiaduje przemysłem. Natomiast jeszcze
Tak, to prawda.
Janusz Steinhoff.
<clears throat> Zdecydowana część kompetencji administracji centralnej powinna wejść do administracji samorządowej, upodmiotowić społeczność lokalną. Zarząd województwa powinien mieć zdecydowanie większe kompetencje, a tych mu nie przybędzie, jeżeli premier przeniesie ewentualne Ministerstwo Przemysłu na Śląsk.
I to prawda.
Zgoda?
I cieszę się, że pan minister Steinhoff został autonomistą.
<laughs> Proszę. A 10 miliardów teraz jeszcze na te remonty pustostanów, to tak może paradoksalne, nawet trochę zabawne, ale to jeszcze z programu nieboszczki Śląskiej Partii Regionalnej.
A to prawda, tak, to prawda. I wydaje się to być postulatem oczywistym. Znaczy, nie ukrywajmy, Bytom nie został <laughs> zdewastowany przez Bytomian. Bytom został, oczywiście Bytom jest tu pewnym symbolem najbardziej drastycznym, bo takich miejsc na Górnym Śląsku jest więcej. Więc Bytom został zdewastowany wskutek rabunkowej eksploatacji prowadzonej w interesie władz centralnych. Łamanie prawa górniczego, które w pewnym momencie stało się nagminne, nieliczenie się z komfortem życia mieszkańców, traktowanie ich w zasadzie jako bezwolnej siły roboczej, to jest pewna spuścizna, z którą państwo polskie musi się zmierzyć. Kto zepsuł, niech naprawia, więc
Wie pan, ile kosztuje remontowanie takiej kamienicy jak w Bytomiu, które na taki remont czekają? Dzisiaj, żeby 7-8 milionów złotych, na tyle to oszacowane.
domyślam się, że ogromne pieniądze, tak? Tak. To...
W samym Bytomiu, żeby wyremontować tylko te kamienice, które są w rękach miasta, mają uregulowany stan właścicielski, to tak liczy się lekko, że pół miliarda. Gdybyśmy dostali miliard z tych 10, na które wskazał Donald Tusk, no to wiadomo, że to jest po prostu mało.
Tak, to prawda.
W skali całego województwa naturalnie.
Dlatego tutaj no, można z jednej strony z zadowoleniem przyjmować takie deklaracje, bo to oznacza, że w ogóle problem został dostrzeżony, ale również należy zapytać, co robiła obecna opozycja wtedy, kiedy ten problem już był palący, a miała instrumenty, żeby no, odwrócić jakby te skutki tej polityki prowadzonej w naszym regionie przez władze centralne przez wiele, wiele dziesięcioleci. No, lepiej późno niż wcale, to może być konkluzja, ale dopiero wtedy, kiedy te pieniądze faktycznie trafią na Górny Śląsk, kiedy Bytom będzie mógł rzeczywiście podnosić się z ruin dzięki tym środkom, no bo na razie mamy tylko deklarację.
Na koniec jeszcze pakt senacki. Regionaliści uczestniczą, czy nie tym razem?
No, jesteśmy gotowi,
Na podpis, na tym porozumieniu to was chyba nie było. Nie widziałem ani pana, ani...
jesteśmy gotowi do rozmów, natomiast no, jesteśmy też gotowi wystawić swoich kandydatów samodzielnie w części górnośląskich okręgów. To jest dla nas okazja, żeby się pokazać i przypomnieć wyborcom. To jest okazja do mobilizacji, okazja też do pokazania twarzy ludzi, którzy cieszą się społecznym autorytetem, a którzy z ruchem regionalnym sympatyzują nierzadko od lat i gotowi są jakby też ten swój autorytet na tę kartę postawić.
To jest list Jerzego Gorzelika w stronę autorów Paktu Senackiego. Dogadajcie się z nami albo wystawimy kandydatów w takich okręgach, w których możemy, jeżeli nie mandat, to zebrać solidną porcję głosów?
A to pan redaktor powiedział.
A jest tak?
Być może.
Okej. A Chorzów, Katowice, Rybnik, Racibórz? Tam na przykład jest trochę możliwości?
No, wymienił pan redaktor bardzo atrakcyjne okręgi z punktu widzenia także ruchu regionalnego.
Łączy je również to, że tam prawdopodobnie będą nowi kandydaci opozycji, bo to są dzisiaj okręgi niezajęte Katowice ze względu na śmierć Marka Plury oczywiście.
Tak. Powiem tak, no, są też prowadzone badania, na pewno pan redaktor je zna, sondażowe dotyczące wyborów do sejmików wojewódzkich, nawet z rozbiciem na okręgi. I tam widać, że zwłaszcza w okręgach śląskich jest dosyć szeroka przestrzeń dla regionalnych ugrupowań. Oczywiście potknęliśmy się w jakimś stopniu o własne nogi w ostatnich wyborach samorządowych, ale wyborcy, którzy oczekują oferty regionalnej, nie zniknęli. I to jest chyba taki najbardziej optymistyczny sygnał dla górnośląskiego ruchu regionalnego.
A to będzie jaka formuła ostatecznie? No jeszcze do tych wyborów samorządowych rok. Ruch Autonomii Śląska? Czy coś jeszcze innego?
Zgodnie z moimi deklaracjami nie wyobrażam sobie, by na tym etapie wprowadzać nowy szyld. Najmocniejszym szyldem na tym regionalnym rynku jest szyld Ruchu Autonomii Śląska.
Czy Ślązoki razem nas słyszą?
Raz popełnili. Ślązoki razem, z tego co wiem, są częścią Koalicji Polskiej wraz z Polskim Stronnictwem Ludowym. Natomiast no, popełniliśmy raz błąd rok przed wyborami, skupiając się pod nowym szyldem. Ten błąd miał bolesne konsekwencje i na błędach należy się uczyć.
Ten start, jeszcze raz podkreślmy, do wyboru do sejmiku jeszcze dużo czasu, dwa razy dłużej niż do wyborów parlamentarnych, natomiast to ten start, wasza formuła startu to raczej samodzielna, czy biorąc pod uwagę dzisiejsze rozmowy i atmosferę o wspólnych listach, blokowaniu ich, to widzi pan jakąś możliwość na obecność regionalistów, autonomistów w którymś z tych towarzystw, środowisk, które wystawią swoje listy na pewno?
Och, to uważam, to jest oczywiście moje zdanie, a środowiska górnośląskie w perspektywie wyborów samorządowych jednak muszą się możliwie szeroko dogadywać.
Jednak moje zdanie jest takie, że Górnoślązacy powinni w wyborach samorządowych występować pod własnym sztandarem. To jest właśnie ta płaszczyzna, gdzie ten sztandar górnośląski po pierwsze pokazał, że może być skuteczny, no a po drugie, to jeżeli nie w wyborach samorządowych, to w jakich?
Jerzy Gorzelik, lider Ruchu Autonomii Śląska, był dziś z nami. Dziękuję bardzo.
Dziękuję.
Miłego dnia, do zobaczenia i do usłyszenia, nawet weekendu miłego dla Państwa, dla Pana również. Do zobaczenia, do usłyszenia.
Dziękuję wzajemnie.